Karol i
To jakiś brazylijski funk będzie, kurwa?
tańczy tu Karol i tańczy tu Asia, tańczy tu Franek, a z nim tańczy Ba.
Kurwa, to brzmi, jakby to miało być jakiś brazylijski funk.
Tańczy tu Karol i tańczy tu Asia, tańczy tu
Jak chuj, nie? Brzmi ta rytmika od razu, kurwa, albo może się mylę.
Franek, a z nim tańczy Basia. Tańczy też Michał i tańczy Michasia, tańczy tu Pola, Marta, cała sala. Tańczy tu każdy, bo to jest
No i chuj. Widzowie, wiedziałem. Ja pierdolę, jestem maestro muzycznym, nie? Po rytmice, kurwa, słów wiedziałem, że to będzie stary.
favela, corpo que mexi color na
Ja pierdolę, crazy. Dobra, to jest ta fawela? Dobra.
Tańczy tu Karol i tańczy tu Asia, tańczy tu Franek, a z nim tańczy Basia. Tańczy też Michał i tańczy Michasia, tańczy tu Pola, Marta, cała sala. Tańczy tu każdy, bo to jest favela, corpo que mexi color na novela. Todo mundo canta festa tabela. Więc nie zanudzaj i tańcz z nami teraz. Tańcz z nami, tańcz.
Słuchajcie. Mieliśmy już kiedyś taką nutkę, nazywała się gówno. Czy teraz musimy powtarzać ten sam błąd, kurwa? Czy musimy teraz powtarzać ten sam błąd? Po co? Po co, kurwa?
Nie zanudzaj i tańcz z nami teraz. Tańcz z nami.
Zrobić funk w Polsce to jest jak w Brazylii robić disco polo? No, okej.
Tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz z nami.
Dzisiaj nie śpiewam, polecę tu tak. Tańcz ze mną, chodź, poczuj ten vibe, dopóki światło nie zgaśnie tu nam.
O co chodzi z tym, że w każdej piosence, kurwa, influencerów zawsze w pierwszych wersach masz, kurwa, pierdolone słowo vibe? Ej, ja nie jestem upośledzony, to musi być coś w tym, kurwa. Stary, w każdej, kurwa, piosence, co słuchamy, zawsze jest, kurwa, słowo vibe w pierwszych, kurwa, sekundach. O co, kurwa, z tym chodzi? Poczuj ten vibe, poczuj ten, kurwa, ten. Zawsze, kurwa, to jest, zawsze. Co, kurwa, nie puścisz? Czy Teens, czy, kurwa, to, czy, kurwa, że... O co, kurwa, chodzi?
Tańcz z nami.
Dzisiaj nie śpiewam, polecę tu tak. Tańcz ze mną, chodź, poczuj ten vibe, dopóki światło nie
Ta, albo mood, albo mood.
zgaśnie tu nam. To nikt nie zaśnie, wchodzimy w trans. Cała baza tańczy tu, nie potrzeba nawet słów. Każdy z nas łapie ten groove. Alan, pokaż im ten move.
Myślisz, że dlaczego tutaj stoję? Tak jak ty, kopałem kiedyś piłkę za domem. Filmy to nie była praca, żadna była z tego kasa. No i po 10 latach nagle zaczęło się zwracać. Teraz stoję tu, gdzie chciałem stać. Dawaj piłkę, zaczynamy grać. Jeśli zamiast piłki podasz mi kontrabas, nic nie szkodzi. I tak zrobię wielki hałas, ej!
Tańczę tak całą noc. Patrz na moje ruchy, Góra, dół, potem bok. Na parkiecie starłam buty. Gdy jestem na scenie, to ich oczy na mnie. Chodź i dorównaj mi kroku. Się niczym nie martwię, jak z ekipą tańczę. Nie podpieramy ścian z boku.
Kiedyś marzenia o Champions League, teraz tu walka o wielki kwit.
I ten kurwa wokal pogrubiony, którego ja nienawidzę zawsze tego efektu kurwa. A$AP Rocky 2000 kurwa 10. Ej, dobra. Kurde, nie wiem, jakoś tak, no nie wiem. Ogólnie melodia w tym bicie jest taka jakby w takich niskich tonacjach i mam wrażenie, że przez to masz wrażenie, że oni fałszują, kurwa. Bo oni mają, że wiesz coś, że ten taki dark funkowy, kurwa, niski ton jest taki, kurwa depresyjny, nie? I przez to, jak oni nawijają w taki sposób, to masz wrażenie, że strasznie lecą, że fałszują tak jakby, nie? Ja ogólnie nie jestem dużym fanem, w ogóle nie jestem dużym fanem tego brazylijskiego funku jakoś. Kojarzy mi się to tylko kurwa z editami na TikToku. I z niczym więcej.
Równaj mi kroku. Się niczym nie martwię, jak z ekipą tańczę. Nie podpieramy ścian z boku.
Kiedyś marzenia o Champions League, teraz tu walka o wielki kwit. Tańczyć nie umiem, lecz tańczę tu z nimi, bo razem o swoje marzenia walczymy. Chcę być wielki jak Nazario w piku. Mam za sobą niezłych zawodników.
Poczuj ten mood, ruszaj się z nami. Tańczymy nawet do góry nogami.
Czekajcie. Sorry, wujek Łuki przyjechał do mnie, powiedział, że mam się teraz wypowiadać bardziej przychylnie, bo przesadzam. Nie no, ogólnie spoko. No nie. Spoko jest ta nutka.
Zawodników.
Poczuj ten mood, ruszaj się z
O, jest mood, jest mood! Ej, nie zwróciłem uwagi, kurwa, powiedziała jest mood. Mamy bingo, kurwa, w dwóch tych. Najpierw w pierwszej nutce vibe, w ostatniej mamy mood.
nami. Tańczymy nawet do góry nogami.
Brakuje jeszcze melanż, jeszcze brakuje melanż. Lecimy w melanż.
Bas mocno bije, daj ciało w ruch. Ta noc jest nasza, poczuj ten luz. Świecę jak stroboskop, przetańczę z tobą noc. Bawić się chcę non stop, dawaj na dance floor chodź.
Tańcz z nami, tańcz z nami, tańcz z nami,
To ma vibe szklankowy liść. Kiedyś to codziennie miałam.
tańcz z nami,
Mówmy się, że dzisiaj kiepskie rzeczy to od Freeza, a te dojebane są ode mnie, okej? No dobra. <laughs> Dobra, łuki, możemy się tak dogadać. Dla mnie w porządku.
Z nami, ta, ta, ta.
Ja pierdolę, ale Freeze chuj nie zrobiłeś.
Nami, ta, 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 ta. Tańcz z nami, ta, ta, ta. Tańcz z nami, ta, ta, ta.
<laughs>
Tańcz z nami, ta, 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 ta. Tańcz z nami, ta, ta.
Nie, no kurde, niestety problem jest taki, ja kumam stylistykę tego, że ten refren pewnie tak brzmi, w sensie te zabiegi takie stylistyczne, artystyczne i tak dalej, to jest core brazylijskiego funku, ale niestety jeśli masz na przykład ekipę, masz różne ekipy, nie? Masz tutaj bazę, fazę, teens, jakieś tam rzeczy, to kurwa wszyscy będą pisać, że to jest Kokolini, kurwa, nie? No ja pierdolę, no nie wiem, to jest moim zdaniem to był błąd, żeby wypuścić taką nutę. Bo ludzie będą, a Kokolini jest gównem pierdolonym, oszczanym, obsranym, więc będzie się ludziom kojarzyć, nawet jakby, wiesz, no to kurwa ten refren brzmi, jakbyś tam miał zrobić Kokolini. Wiesz, i to... No. Niestety, kurwa, niestety.
Ta, tańcz z nami, ta, ta, ta. Tańcz z nami, ta, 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 ta.
No, kurde, nie wiem, nie siada mi to. Nie siada mi to. Ja chciałem Celine Dion, ale mnie przegłosowali. <laughs> No i ja to rozumiem, nie? No. Daje mi to vibe piosenki Kokolini od Teens. To nie świadczy dobrze. Bo oni im ją zabrali. No właśnie, kurwa. Kasik jest w klipie, co wy pierdolicie za głupoty? Gdzie niby, kurwa? Wy jesteście rozjebani? No, Fagata jest też w klipie. Co jest, kurde? Ty, w chuj dużo ludzi tutaj znanych jest na klipie. Mati Skater. Tutaj. What the hell? <laughs> Minuta 07? Gdzie niby, kurwa? Co wy pierdolicie? Klasycznie one guide, spierdalaj! Ty, ale że Zgorzek jest, to bym uwierzył akurat, nie? On mówi tak, kurczę, wystąpić w klipie Bazy? Spoko pomysł. Jadę. <laughs>
Na scenie to
Kurczę. Mega. Nikogo tu nie ma już popularnego. Dobra. No co mogę powiedzieć, kurczę? No nie podoba mi się, no nie podoba mi się. Nie podoba mi się, kurczę. Spoko se tańczą. Tańcząć spoko. 2,10 ja z Kasik na trawie? Nie, no dobra. Jak mnie trolujesz, to cię rozpierdalam, nie? No i dobra, jesteś kurwa zniszczony aktualnie. Jesteś kurwa zniszczony aktualnie, nie? Mi się nie podoba, mi się nie podoba ta nuta. Ale może spodoba mi się nuta Haj Hani śpisz.